Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Formuły 1 2015. Pod ostatnim odcinkiem było bardzo dużo łapek w górę. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, to musi tych łapek być jeszcze więcej, czyli ponad 80, moi drodzy. Startujemy do wyścigu Grand Prix Malezji i tutaj naprawdę może się wydarzyć bardzo, bardzo wiele. Ja oczywiście chciałbym w tym wyścigu, oj, tutaj widzimy bardzo blisko zawodnicy Ferrari, no i Ricardo, który walczy z tymi zawodnikami bardzo, bardzo zacięcie. Żółta flaga, tam coś z tyłu musiało się stać i oczywiście to zobaczymy od razu. Moi drodzy, jaką kamerkę chcecie? Oto jest pytanie. Jaką chcecie kamerkę, moi drodzy? A i tam wyjechał chyba Ricardo, albo był to Daniel Kwiat, za chwileczkę zobaczymy. A i tutaj widzimy z teamu Manor. Tak więc jaką kamerkę chcecie, moi drodzy? Czy chcecie taką, jaka jest teraz, czy chcecie taką, jaka była pod ostatnimi filmami? To jest dla mnie niezwykle, niezwykle ważne, ponieważ no, czy może wolicie taką kamerę? I ja naprawdę nie będę tutaj wam mówił, co wy lubicie, co też nie, ale jeżeli lubicie taką kamerę, to ja mogę oczywiście taką kamerę zostawić, bo słyszałem też wiele razy, żebym zmienił kamerę, która była oczywiście po prostu tą kamerą inną, tą bardziej wydłużoną, którą ja wam oczywiście pokażę za chwileczkę dla porównania. Ale oczywiście chciałbym też tutaj no, zapytać się was o zdanie i to na pewno byłoby jak najbardziej w porządku. Widzimy prześwitujące naklejki Lotusa i to jest oczywiście malowanie, które jeszcze nie jest dokończone. To malowanie jest, powiedziałbym, w takiej produkcji, a z boku już z prawej strony jest kierowca Ferrari. No i o tym właśnie mówiłem, o tej właśnie kamerce. Możecie mi napisać w komentarzach, jaką kamerkę wolicie, bo jeżeli wolicie tą inną, to ja jak najbardziej się przestawię jakoś, będę starał się przede wszystkim przestawić, no i dla was tą kamerką jeździć. No jak na razie zostawię sobie tak, niech jest tak jak jest, niech jest w sumie tak jak na początku gra nam pokazała i w sumie na tej kamerze nie jeździłem praktycznie w ogóle, ale jeżeli wy chcecie, jeżeli wy wolelibyście na przykład taką kamerę, to ja jak najbardziej będę starał się na tej kamerze jeździć. Grosjean, moi drodzy, czwarty, Bottas jest trzeci, więc Massa piąty. Massa na pozycji numer 5, mam nadzieję odpłukać tutaj w niemalowane, mam nadzieję, że nie stanie mi się nic z grą, że ona mi nie skraszuje, moi drodzy. Jeżeli ta gra będzie mi kraszować dalej, jeżeli zdarzy mi się, że ta gra po prostu mi skraszuje podczas jakiegoś tam odcinka, czy to będzie w tym, czy w kolejnym, czy jeszcze w następnym, to ja będę musiał niestety, niestety zakupić sobie nowego Windowsa, ponieważ przyznam się szczerze, jestem teraz na pirackiej wersji akurat.
ponieważ poprzednią wersję, która była na laptopie, była oryginalna, a na swoim komputerze nie miałem oryginalnej wersji po prostu Windowsa. Miałem kiedyś tam XPK, ale wiadomo, że to było dawno, kiedyś tam i to się nie liczy. Jest uślizg delikatny, no musimy tutaj blokować kierowców, zobaczmy, jest kiepsko, jest kiepsko, jest i już masa przed nami. A więc niestety, więc moi drodzy, no musimy tutaj przede wszystkim coś nowego. No ja wiadomo sobie mam siódemkę i ogólnie rzecz biorąc jestem z niej zadowolony, ale nie ukrywam też, że chciałbym przejść się już na ósemkę, ponieważ jest to coś nowszego z aktualizacją na dziesiątkę. Jest to coś nowszego i po prostu, no głupio byłoby, po prostu głupio. A i jest błąd Vettela, jest błąd Vettela, moi drodzy. Głupio byłoby po prostu... Czy Sebastian Vettel zjechał do alei serwisowej, więc tam chyba coś się musiało stać. Głupio byłoby po prostu kupować coś, co jest już stare, co nie będzie aktualizowane w sumie za jakieś tam kilka, kilka miesięcy, może za rok. Widzimy, że atakujemy cały czas, no walczymy z Raikkonenem, ale moi drodzy, nie oszukujmy się, jesteśmy dużo słabszym, dużo słabszym bolidem. Zobaczmy, Raikkonen popełnia błąd. Popełnia Raikkonen błąd i to jest bardzo, bardzo duży błąd, który kosztował mnie, myślę, dużo czasu. Jest Sergio Perez, zobaczmy, atakujemy Kimiego Raikkonena, Kimi Raikkonen z tyłu, moi drodzy. Sergio Perez go wyprzedzi, czy też jednak Raikkonen utrzyma pozycję? Oto jest pytanie, bardzo ciekawy wyścig. 19 kierowców w stawce, okrążenie numer 3, będzie system DRS, więc będziemy mogli z niego korzystać, ale to jeszcze przyjdzie na to czas. Moi drodzy, ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o tę kamerkę, to jeździ mi się całkiem w porządku, więc też nie mam o to jakichś tam większych bóli. Jeżeli wam się to bardzo podoba, jeżeli wam się bardziej to podoba, to jak najbardziej ok. Pisaliście mi także dużo, dużo komentarzy, czy będą po raz kolejny błąd, nie trzymam wewnętrznej, ale z tyłu Raikkonen nas nie wyprzedza. Pisaliście mi wiele, wiele razy, czy nie wgram moda na zniszczenia i na inne rzeczy. Moi drodzy, do F1 2015 tych modów jest niezwykle mało, a jeżeli już są, to są to tylko malowania bolidów, które też są, jak widzicie, niedokładne, które też nie są jakieś rewelacyjne, więc po prostu musicie się z tym po prostu pogodzić. Musicie się pogodzić z tym, że tak to, a nie inaczej wygląda, że nie możemy niestety wgrać sobie super modów i po prostu musimy się tak, a nie inaczej męczyć. Jest Sergio Perez, zobaczmy, będziemy ścigać tutaj Kimiego Raikkonena, zobaczmy, jaka jest prędkość bolidu Fina. No jest bardzo ciasno, wciska się tutaj Hülkenberg, Perez, przepraszam, Perez się wciska, no my także będziemy tutaj na pewno z tym zawodnikiem walczyć, ale czy się uda utrzymać tą pozycję numer 5, która naprawdę póki co jest bardzo dobra. Raikkonen wystrzelił jak z procy. No nie mamy tutaj najmniejszych, najmniejszych szans.
I tutaj no, mam nadzieję, że jednak utrzymamy tą dobrą w miarę pozycję, że nie będziemy tutaj może całej stawki blokować, chociaż na razie tak to wygląda. Nie utrzymujemy po prostu dobrego tempa wyścigu, co może się zemścić po wjeździe do alei serwisowej. Możemy stracić kolejnych kilka pozycji, a to naprawdę nie jest miłe. W poprzednim wyścigu było niezbyt dobrze, aczkolwiek były punkty 4 chyba, z tego co pamiętam. Czyli tam pozycja w pierwszej dziesiątce była jak najbardziej, ale tutaj myślę, że po prostu no, jest to sezon, który nie będzie sezonem w walce o mistrzostwo i musicie się z tym pogodzić. Gdybyśmy jeździli w Ferrari chociażby, czy po prostu w Mercedesie, no na pewno byłoby łatwiej, ale w bolidzie takim jak tutaj właśnie Renault, które w sumie dopiero wkracza w świat Formuły 1. Wiadomo, że to Lotus, tak? To są tylko barwy, ale no sam Lotus nie był zbyt dobry, więc musimy się z tym po prostu jakoś tam pogodzić, uporać. Zobaczmy, jest Sergio Perez, czy będzie tutaj, jest system DRS. Paliwa jest dużo, więc możemy dać na sekundkę wzbogacone. I Sergio Perez chyba będzie przez nas łyknięty, zobaczmy. Opóźniamy delikatnie hamowanie, jest Sergio Perez, jest Nico Hülkenberg. Musimy tutaj tych zawodników troszeczkę powypychać, zobaczmy, jest z tyłu miejsce, więc możemy się już wbić. No te opony w miarę uszkodzone, na szóstym kółku zjeżdżamy rzekomo do alei serwisowej, więc musimy naprawdę tutaj <laughs> bardzo cisnąć. Moi drodzy, ostatnio wypełniałem ankietę, którą Kondiasz na swoim fanpage'u udostępnił na Facebooku. Wypełniałem ją, jest w języku angielskim, ale jeżeli czegoś nie rozumiecie, oczywiście możecie sobie to przetłumaczyć. Większość rzeczy jest w miarę zrozumiałych, więc spokojnie możecie ją wypełnić. No i ja was zachęcam do tego, abyście tą ankietę wypełnili, ponieważ może część, wiadomo, nie wszystko, ale część rzeczy zostanie wprowadzona w grze F1 2016. Błąd, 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 moi drodzy. No tutaj duży, duży błąd. Nico Hülkenberg jest już przed nami. No to jest ogromny, ogromny błąd, który został przez nas popełniony i no niestety musimy pogodzić się z tym, że jesteśmy po prostu tutaj już za zawodnikiem Force India, czyli Nico Hülkenbergiem i te słupki oczywiście paskudne. Jest system DRS, więc <laughs> będziemy mogli się w jakiś tam sposób bronić. Hülkenberg jest, widzimy, no wysoko jest i Sergio Perez. Bardzo kiepski, słaby bolid Lotusa. Mam nadzieję, że będziemy w stanie tutaj, coś jeszcze osiągnąć. Nie ma systemu DRS, niestety. No i zobaczmy, jest Felipe Nasr.
który będzie nas wyprzedzał od lewej strony, co dla nas jest bardzo, bardzo w sumie dobre. No teraz będzie na pewno walka jeszcze z Sergio Perezem. Mam nadzieję, że walka będzie na tyle dobra, że wy będziecie no, zachęceni tą walką do oglądania kolejnych odcinków. Tej formuły na kanale nie jest może jakoś ostatnio bardzo dużo, ale ja mimo wszystko chciałbym, żeby właśnie jej dużo nie było, ponieważ czym mniej odcinków, czym one są rzadziej, tym je bardziej oglądacie. Wiadomym faktem jest to, że gdybym miał z tego korzyści finansowe, gdybym miesięcznie na przykład z 500 zł zarobił na tym YouTubie, nagrywając jeden odcinek na dzień chociażby, to oczywiście ja bym chętnie nagrywał, tak? Ale jeżeli po prostu jest tak, że ja naprawdę nie mam z tego praktycznie żadnych korzyści finansowych, a jest ich naprawdę bardzo mało, bo to są groszowe, groszowe sprawy, no to niestety nie chce mi się aż tak często nagrywać i tracić swojego czasu na nagrywanie, a ta ilość widzów też jakoś mega szybko nie rośnie, więc to też nie jest jakieś bardzo, bardzo takie motywujące, dające zapał do tego, żeby nagrywać. Tak więc no póki co chciałbym tutaj przede wszystkim dla Was nagrywać takie, a nie inne odcinki z taką częstotliwością, czyli po prostu dosyć rzadko. Ale mam nadzieję, że będzie to przede wszystkim bardzo ciekawy sezon, który opiewać będzie w niesamowite emocje. Wjeżdżamy do alei serwisowej. Jest to na pewno tutaj bardzo, bardzo, jak dla nas oczywiście, no ważny pit stop. Zobaczmy, jak będzie wyglądał. Tak więc, moi drodzy, wyjeżdżamy, jak widzicie, dosyć kiepsko. Wyjeżdżamy na pozycji numer 16, więc tutaj na pewno będzie walka z zawodnikami, którzy wyjechali przed nami. Mam nadzieję, że będzie tutaj niezwykle ciekawie, że zrobi się przede wszystkim niezwykle ciekawie. Trzymajcie, trzymajcie mocno, mocno kciuki. Jest Sainz przed nami. Ja w ogóle mam nadzieję, że i wyprzedzimy chyba Carlosa Sainza. Tak jest, wystraszył się, bardzo dobrze. Ja, moi drodzy, mam mimo wszystko taką cichą nadzieję, że Toro Rosso pokaże klasę w tym sezonie, który oczywiście nas czeka. Ja mam oczywiście taką nadzieję i tutaj No będę chciał przede wszystkim, żeby Toro Rosso było nawet wyżej od Red Bulla. Fajnie by było tak to widzieć. Mam nadzieję, że Toro Rosso zmieni delikatnie barwy. Może oczywiście będą one te klasyczne, czyli z tym bykiem niebiesko-fioletowo-czerwony bolid. Ale na pewno chciałbym, żeby ten bolid wyglądał z takim bardziej jeszcze zacięciem. Byłoby naprawdę bardzo sympatycznie. Czyli ten drugi w sumie bolid Red Bull Racing, czyli Toro Rosso, który w formule jest bardzo, bardzo, bardzo długo, odkąd pamiętam w sumie. To jak najbardziej chciałbym, aby ten bolid był naprawdę fajny i żeby konstrukcja była na tyle dobra, żeby można było przede wszystkim tym bolidem walczyć o jakieś dobre lokaty, punkty i to naprawdę będzie dla mnie niezwykle ważne. Oczywiście ważne pod względem tutaj no takiej, jakby to powiedzieć, ciekawości wyścigów, aby te inne troszeczkę słabsze zespoły miały możliwość, widzicie, tutaj było słabe tempo i już jesteśmy na pozycji odległej, moi drodzy. Będziemy wyprzedzać Nasra, ale to wszystko może się tutaj zmienić jeszcze jak w kalejdoskopie, więc Pastor nawet przed nami. No, to nie było fajne. Widzimy, że straciliśmy bardzo dużo pozycji. No kiepskie, kiepskie tempo, to wszystko ma oczywiście później wgląd w wyścig. Felipe Nasr przed nami, więc będziemy walczyć z tym właśnie zawodnikiem o pozycję numer 13, więc tą pozycję, taką liczbę pechową, ale mam nadzieję, że dla nas w miarę szczęśliwą. Zobaczymy. Kolejne zakręty przed nami, moi drodzy, tutaj bardzo, bardzo blisko kontakt, sczepiliśmy się, ależ wolno jedzie Felipe Nasr, no bardzo, bardzo nieładnie z jego strony, że tak blokuje. Jeżeli jest bardzo powolny, to trzeba przepuścić zawodników, niestety, nie wolno tak blokować. Wiadomym faktem jest to, że nie musiał przepuścić, ale jeżeli jedzie tak wolno, to masakra po prostu. Przed nami jest nie kto inny jak Pastor, więc my tuż, tuż za nim. Całkiem dobrze wyglądał ten wyścig do zjazdu do alei serwisowej. Teraz jest po prostu kiepsko i tutaj miejmy nadzieję, że będzie to jednak w miarę, no jednak dobry, dobry wyścig, że uda nam się tutaj coś osiągnąć, co nieco przynajmniej, byłoby super. Chociaż wiem, że to nie będzie takie proste. Z tyłu jest Carlos Sainz, który widzimy także będzie, moi drodzy, nas chciał wyprzedzić. Zobaczymy, na której pozycji teraz wyjedziemy. Jest Sainz, będzie atakował. My teraz na pozycji, no będziemy wyprzedzać, mam nadzieję, kolejnych zawodników. Sebastian Vettel, zobaczmy, bardzo słabo, dwa razy w pit stopie.
No i czy uda się go tutaj wyprzedzić? Powinno się udać. Zobaczmy. Sebastian Vettel bardzo blisko. No jednak się nie uda, moi drodzy, jednak się nie uda. Ale czy będziemy w stanie tutaj coś... Ależ pięknie, pięknie blokuje Sebastian Vettel. No bardzo, bardzo wolno Sebastian Vettel w tym zakręcie i Sebastian Vettel jednak przed nami. Zobaczmy, ależ tutaj błąd Sebastiana Vettela, a my znakomicie po tarkach, ależ tutaj jeszcze po raz kolejny bardzo, bardzo ciasno. No i jest Sebastian Vettel za nami, więc wykorzystaliśmy okazję, wykorzystaliśmy to, że Sebastian Vettel ma mało dogrzane opony, a my tutaj ciśniemy do przodu, jest dziewiąte kółko i zobaczmy, Sebastian Vettel już opony chyba będą w samochodzie dogrzane. Więc trzeba będzie naprawdę tutaj bardzo mocno cisnąć, żeby Sebastian Vettel no jednak nas nie wyprzedził. Bolidy, oczywiście poziom SI jest całkiem w porządku i na nasze nieszczęście wyprzedzają bardzo często. Tak więc, moi drodzy, tak to właśnie wszystko się prezentuje. Ja chciałbym tutaj pojechać jeszcze lepiej. Chciałbym pokazać wam, że potrafię jechać szybciej, ale na klawiaturze tym bolidem no po prostu się nie da jechać szybciej. Można zrobić to pół sekundy, sekundę, nawet czasami jak się bardzo ktoś postara, szybciej. Naprawdę, jeżeli jest wprawiony w tor. Ale tak jak mówię, no to jest niezwykle, niezwykle ciężkie, ciężkie zadanie. Będzie system DRS, ale ten system DRS tak naprawdę nam chyba mało co da. Zobaczmy, jest i Carlos Sainz, jest i Sebastian Vettel. Nie będziemy go w stanie chyba doścignąć, wyprzedzić. Będzie to niezwykle, niezwykle trudne. Ależ na dohamowaniu Sebastian Vettel naprawdę jest wolny. Widzimy, musimy tutaj bronić swojej pozycji przed Sainzem, który jest z tyłu, jest wypychany. Ale na całe szczęście udało się obronić tą pozycję. Renault naprawdę bardzo kiepsko ten bolid wszędzie. Niezwykle, niezwykle ciężki tor dla tego bolidu. I tutaj pozycja w pierwszej dziesiątce jest po prostu mało prawdopodobna. Gdybyśmy mieli opony miękkie na przykład, albo super miękkie, moglibyśmy konkurować, ale naprawdę z tymi oponami to nie będzie takie proste. To nie będzie takie proste. Prawe zakręty niezwykle trudne, moi drodzy. Sebastian Vettel, który w sumie też w tym wyścigu jedzie bardzo kiepsko, 11 pozycja. Dogoni oczywiście, myślę, i wyprzedzi Pastora, więc będzie w tej punktowanej dziesiątce, ale raczej nie zrobi nic w 4 kółka i będzie mu bardzo ciężko osiągnąć jakiś tam większy sukces. Miejmy nadzieję, że my nie zgubimy tutaj już teraz tempa i że będziemy w miarę dobrze jechać do końca tego wyścigu, że będziemy tutaj w stanie po prostu jechać na tyle dobrze, żeby utrzymać tą 12. pozycję. 18 kierowców w stawce.
Zobaczmy, jak to będzie wszystko się prezentować. Zobaczmy, Carlos Sainz, moi drodzy, jest Carlos Sainz przed nami. No, bardzo, bardzo przyblokował. Będzie system DRS do wykorzystania, ale Carlos Sainz no tu raczej nie będzie chyba chciał oddać tej pozycji. To będzie bardzo trudne dla zawodnika Renault. Szybszy, szybszy, sporo bolid. Tutaj widzimy Carlosa Sainza. Musimy pogodzić się z tą przegraną, moi drodzy. Musimy pogodzić się z tym, że będziemy bardzo daleko z tyłu, że wyprzedzają nas wszyscy zawodnicy. Szkoda, że tam z przodu coś się nie wydarzy, że tam kilku kierowców nie wyleci poza tor, że nie będzie jakiegoś wypadku, że nie będzie safety cara. No nie ma takiej możliwości, moi drodzy. Bardzo blisko jest Sainz. Dajmy sobie wzbogaconą mieszankę paliwa. Mam nadzieję, że tutaj będziemy w stanie no jednak przyspieszyć troszeczkę, że będziemy w stanie tego zawodnika doścignąć. Tego paliwa naprawdę jest sporo, więc mam nadzieję, że uda nam się coś tutaj ugrać. Zobaczmy, bardzo, bardzo blisko. No i to będzie chyba walka z Carlosem Sainzem. Odeprzemy ten jego atak. No i znakomicie, naprawdę całkiem, całkiem dużo tutaj teraz zyskaliśmy. Ale zobaczymy, czy będzie w stanie nas Carlos Sainz wyprzedzić. Trzecia pozycja jest naszym celem. To jest troszeczkę niezrozumiałe. Na pewno nie takim bolidem. Na pewno nie bolidem Renault. To jest nieprawdopodobnie ciężkie zadanie, które jest tutaj przez nasz zespół no w sumie postawione przed nami, przed Grosjeanem w sumie, bo nie mamy swojej własnej kariery. A więc tak to, moi drodzy, wszystko wygląda. Jak na razie jest pozycja 12, walczymy z Carlosem Sainzem. Fajnie, gdyby tam z przodu no coś się wydarzyło, gdyby tam było coś ciekawszego. No gdyby ktoś wypadł z toru, no nie oszukujmy się, gdyby był jakiś wypadek, cokolwiek, naprawdę byłoby to całkiem mile widziane. Widzimy, że teraz naprawdę jedziemy całkiem, całkiem dobrze, ale ta pozycja nie daje nam żadnych punktów, więc to po prostu jest, no nie jest to zbyt dobre. 12. okrążenie tego wyścigu to jest w sumie już końcówka tego wyścigu. Cały czas walczymy z zawodnikiem Toro Rosso, więc widzimy, że ten poziom mniej więcej jest w środku stawki. Mniej więcej pozycja taka 10. to jest cel, powiedziałbym, tego sezonu. Nie ma raczej możliwości, żeby być wyżej, chyba że w niektórych wyścigach będziemy w stanie zdobyć dobre punkty. W wyścigach takich jak Kanada, czy no nie wiem, Austria, czy też Rosja. Wyścigi, które ja po prostu lubię, które sprawiają mi dużą radość, czy Abu Dhabi, Abu Zabi, jak kto woli.
Więc zobaczymy, no jest kilka takich wyścigów, które na pewno będą wyścigami, które ja lubię i które na pewno przyczynią się do tego, że będzie większa ilość punktowa i to może dać nam w miarę dobre punkty, ale tak jak mówię, kolejne wyścigi, takie jak Bahrain jeszcze w miarę lubię, więc tam może być fajnie, ale kolejne wyścigi takie jak Chiny będą, będzie jeszcze, moi drodzy, wyścig w Hiszpanii, takie najbliższe wyścigi, których nie przepadam za nimi, może tak. No i myślę, że te wyścigi będą takie najgorsze. Jest też wyścig w Korei, jest też wyścig w Ameryce, który też dla Lotusa jest kiepski, więc to będzie niezwykle, niezwykle trudne. A przed nami jest Pastor. Widzimy, że Sebastian Vettel sobie poradził i tam myślę, że jeszcze poradzi sobie z innymi zawodnikami. Jest, widzimy tutaj Carlos Sainz przed nami, zobaczmy. Będzie na pewno z nami tutaj o tą pozycję walczył. No jest bardzo blisko, bardzo blisko i jednak przed nami, tak więc musimy tutaj, moi drodzy, z tym zawodnikiem jeszcze konkurować, jeszcze walczyć. Zobaczmy, jesteśmy w dobrej pozycji, będziemy atakować. No jest pozycja przed tym zawodnikiem, więc i tam jeszcze z tyłu kontakt, Ericsson wbił się na pozycję numer 13, więc teraz będziemy walczyć z Ericssonem, moi drodzy. Ależ tam z tyłu widzimy jest, a i blisko są zawodnicy, jednak blisko. Zerkłem sobie na Pastora Maldonado, myślałem, że to ja jestem, że tam coś się stało, że oni zwolnili jakoś <laughs> bardzo, ale jednak nie. Moi drodzy, pogoda jest całkiem dobra, na całe szczęście. Kiedy przejechałem sobie sesję kwalifikacyjną, która była w deszczu, to podczas wyścigu też padało, ale najczęściej robię tak, że przejeżdżam sobie sesję kwalifikacyjną, wyłączam grę i na przykład za 2 albo za 3 dni, albo za na przykład kilkanaście godzin włączam grę po raz kolejny i nagrywam wyścig, ponieważ sesję kwalifikacyjną nagrywam tam w międzyczasie, robiąc sobie różne rzeczy, ponieważ trwa krótko, tak? I po prostu, no szkoda, że gra nie zapisuje tych ustawień, ja o tym mówiłem, powinien być dzisiaj deszcz, ale tego deszczu po prostu nie widać, tego deszczu po prostu nie ma, więc po prostu tak teraz ten wyścig wygląda, czyli nie ma w deszczu. W ogóle bardzo rzadko są tutaj ulewy, fajnie gdyby były częściej. Fajnie by się grało, naprawdę byłoby ciekawiej. Tak więc musimy pogodzić się z tym, że gra jest jaka jest. Ja myślę, że Codemasters w końcu, no nie wiem, liczę na to, kontakt z Ericssonem, moi drodzy, to było bardzo niebezpieczne. To był chyba jego wina, bo był z tyłu ewidentnie i powinien mi zostawić miejsce, ależ tutaj błąd, uślizg, oj, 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 moi drodzy, ależ wypadek! Ależ wypadek, co tu się dzieje, co tu się dzieje, o Jezus Maria!
I tak nie mieliśmy punktów, ale to było niebezpieczne. To było niebezpieczne. Opony, zobaczcie, opony są zniszczone, ale jeszcze nie aż na tyle. Jak to się wydarzyło? Co to się wydarzyło? No, bardzo, bardzo potężne uderzenie. To w sumie, gdyby był mod na zniszczenia, to byśmy oczywiście już nie jechali dalej. Ale jedziemy dalej, moi drodzy. Nic się z bolidem nie stało, nawet rys na bolidzie nie ma. Jest Rosberg zwycięzcą tego wyścigu, więc no... Myślę, że Rosberg zasłużył, bo naprawdę jedzie bardzo dobrze. Lewis gdzieś tam stracił formę. Ciekawe, jak to będzie w sezonie 2016, ale mówiłem o grze. Ja mam nadzieję przez cały, cały czas, że gra będzie rewelacyjna, że zmienią wszystko, po prostu wszystko, że nie dodadzą, nie zabiorą, że będzie po prostu dużo zmian, które będą na korzyść tej gry, że będą zapisywały się zmiany, że nie będzie bugów, że będzie dobry multiplayer, że w końcu będzie super, super grafika, polepszona, nowa, jakaś tam inna, świeżość jakaś, że będą mega super zniszczenia, realistyczne, że jak uderzę, puknę lekko, to odpadnie ten spoiler, albo część tego spoilera, że jak uderzę właśnie tak jak było to przed chwilką, to że rozwali mi się całkowicie bolid, że będę mógł tam jeszcze kawałeczek przejechać bez opony, albo ta opona będzie latała koło bolidu, że uderzając w inny samochód po prostu się ten samochód zapali, albo cokolwiek, no chciałbym, żeby tak było. Ciekawy wyścig, dosyć nawet bardzo ciekawy. Więc naprawdę tutaj no jest to okej, jest to okej, muszę przyznać. No nieźle, nieźle to wyglądało, aczkolwiek słabo to wygląda w ogólnym rozrachunku.
Another great drive from Nico Rosberg sees the German bring his Mercedes home in first place to claim yet another win.
Moglibyśmy oczywiście włączyć powtórkę, ale nie będę tego robił, wszystko widzieliście w sumie, jest 10.
Sometimes a driver just feels comfortable in the car and is dialed into the track, making for an unbeatable combination.
pozycja, więc jesteśmy przed kolegą z zespołu, to jest ważne. A ja zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek, trzymajcie się, cześć!
After all that excitement, it's time for a lie down, I think. Thanks.